Z nami jest Piotr Bagiński, trener kadry narodowej w grapplingu. Najpierw do pytania jako do zawodnika, świeżo upieczonego podwójnego mistrza już tym razem Europy w grapplingu w kategorii do 90 kg gi. Jak ci się dzisiaj walczyło, Piotrze?
No, walczyło się raczej dobrze, jeżeli wygrałem, a natomiast pierwszą walkę troszeczkę się pomęczyłem, ale to wynikało jakby z mojego błędu rozgrzewkowego i długiego oczekiwania na tą walkę i tak dalej, i tak dalej. Natomiast druga bardzo fajnie mi poszła z Włochem i w finale pokonałem także Rosjanina, mocnego Rosjanina, judokę. Obie walki skończyłem przed czasem, więc to tym bardziej mnie cieszy.
Totalna dominacja. Super. Po raz kolejny zostaliśmy drużynowym mistrzem Europy, zarówno w grapplingu gi, jak i no-gi. Co ty na to? Zadowolony z kadry?
No ja jestem bardzo zadowolony i jakby potwierdza to, <clears throat> ten wynik potwierdza to, że mamy odpowiednich ludzi w kadrze, zawodnicy się rozwijają cały czas, podnoszą swój poziom i myślę, że oczywiście super, że ludzie, którzy startowali po raz pierwszy na tych zawodach, także przywieźli medale. Niemniej no, cały czas pracuję nad tą kadrą i chcę ją rozwijać, nie?
Ktoś szczególnie zrobił na tobie wrażenie?
No myślę, że na pewno zrobię...
Tylko proszę nie odpowiadaj, że wszyscy się ładnie spisali. Tylko jakbyś mógł podkreślić kilka osób.
Wszyscy się ładnie spisali, od tego zacznijmy, nie?
No to tak.
Ale no w szczególności, no dziewczyny to jak zwykle klasa sama w sobie. No na pewno Alf, tak? Że zrobił mistrza Europy w 80 bez gi i to w bardzo ładnym stylu. Wierzyłem w niego, no kto jeszcze? Marcin Held powrócił do kadry, więc ten Zybi klasa sama dla siebie. Kto jeszcze? No to powiem szczerze, każdy z zawodników naprawdę dał z siebie wszystko, nie każdym poszło, tak jak, znaczy nie każdy zdobył złoto, ale to też, żeby się nie wydawało tym ludziom, którzy myślą, że my przywozimy tyle złota, że to tak wchodzimy i jest taki niski poziom. Jest to ciężka praca, często te złota są wywalczone naprawdę, naprawdę w wielkim pocie i trudzie, taktycznie, fizycznie, często o ułamek punktu, czy punkt mały i w dogrywce. I nie jest to takie proste. Naprawdę poziom coraz jest wyższy, więc my też musimy się starać. Natomiast mówię, no fajne jest to, że się potwierdza, że tą kadrę, którą wspólnie tutaj z Dudkiem ustalamy, ona sprawdza się i no i myślę, że to jest fajne, nie? Jako w pracy trenerskiej, bo po prostu potwierdza to, że tych ludzi, których obserwuję, których staram się wyłuskać, wyłowić, no nadają się do tego, tak?
Drugą super sprawą jest atmosfera w kadrze.
Znaczy myślę, że jest to... Znaczy ja się cieszę, że jest fajna atmosfera, natomiast no, po pierwsze ja myślę, że to dlaczego jest ta fajna atmosfera? Że tych ludzi łączy pasja, czyli sport, tu akurat bawimy się w grappling, ale ci ludzie wszyscy praktycznie robią jiu-jitsu, robią submission, trochę zapasów i ci ludzie po prostu chcą startować, chcą robić wynik. I to ich łączy, że nie jedziemy tutaj po profity jakieś materialne, tylko jedziemy po to, żeby reprezentować ten nasz kraj i zdobywać te medale dla naszego kraju i dla nas, tak? Niestety cały czas mamy problemy z finansowaniem tej kadry, bo nie ma tak dużo środków z ministerstwa, dostajemy praktycznie naprawdę małe, bardzo małe pieniądze. Niemniej udało nam się pozyskać paru sponsorów na ten wyjazd. Z tej strony chciałem im bardzo serdecznie podziękować za to, że wspomagają tę kadrę, bo dzięki nim ten wyjazd mógł dojść do skutku i ten wynik także jest przez nich w jakiś sposób zasłużony, tak?
Rozumiem, że obozu szkoleniowego żadnego w tym roku dla kadry nie będzie niestety.
Jest w planie, ale jest też taki bardziej sponsorowany przez sponsorów. Jest projekt. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie chcę w tej chwili mówić, że będzie czy nie będzie, bo są rozmowy na ten temat. Niemniej no, chcielibyśmy coś zrobić przed mistrzostwami świata w Serbii.
Przed Mistrzostwami Świata Serbii. Rozumiem, że... Czy Mistrzostwa Europy kwalifikują do Mistrzostw Świata, czy trzeba będzie się jeszcze bić o miejsce na Mistrzostwa Polski we wrześniu?
Myślę, że trzeba będzie się bić. Niektórzy muszą niestety się bić i chętnych do kadry jest dość dużo. Ja, tak jak mówiłem, moim głównym celem jest to, żeby ta kadra była najlepsza i ci zawodnicy muszą potwierdzać to, oni wiedzą o tym i nie ma takiej opcji, że ktoś, kto zdobędzie medal, to już ma zaklepane 4 lata czy 5 w kadrze, bo zdobył raz medal. Trzeba walczyć, trzeba się pokazać. Myślę, że wszyscy raczej mnie znają z tego, że naprawdę staram się być w miarę obiektywny i sprawiedliwy i brać tych ludzi do kadry. Ja ze swojej strony namawiam wszystkich do startów, bo jeżeli będziecie startowali, to macie szansę się dostać do tej kadry, co wcale nie znaczy, że to jest fajnie, nie? Bo naprawdę ja też wymagam dość dużo pracy. Jeżeli ktoś nie za bardzo chce współpracować i robić wynik, no to tego miejsca w kadrze to nie zagrzeje, krótko mówiąc. Niemniej temat jest otwarty. To, że chłopaki zrobili medale, dzisiaj się cieszymy, świętujemy i przez parę dni tak będziemy świętować, ale myślę, że od sierpnia będą musieli się wziąć ciężko do roboty.